A jeśli malutkie pęknięcie stało się początkiem największego wydarzenia w dziejach?
O, przepraszam.
To chyba raczej nie ty.
Elo!
Trzymaj!
Kiedy świat się rozpada,
Choćby to miało trwać wieki, na pewno was znajdę!
najwspanialsi bohaterowie zaczynają swoją największą przygodę.
Mamunia mówiła, że nawet jak jest źle, trzeba widzieć świat w tęczowych barwach.
To było zanim cię porzuciła?
Właśnie wtedy. Hej, świat naprawdę ma tęczowe barwy.
Poważnie?
W tym roku
Uratowani, uratowani!
Możemy wrócić do domu.
Zająć pozycję! Oddajcie statek, bo poczujecie moją wściekłość.
O nie.
koniec świata
Babciu, chwyć mnie za łapę!
A w życiu parędziesiąt lat się nie kąpałam.
Nie, nie, nie mogę na to patrzeć.
to tylko wierzchołek góry lodowej.
Na pewno z tego wyjdziemy. Dobra, oni może nie.
To syreny! Nie słuchajcie ich!
Marzę o leniwcu, który nie dba o higienę osobistą.
Jestem twój, skarbie.
Nie dały nam rady burze ani fale. Co się jeszcze może stać?
Wrócę do rodziny, choćby nie wiem co.
Jasny krab!
Epoka lodowcowa cztery. Wędrówka kontynentów.
Wrażliwiec z ciebie, tygrysie.
Ej, że rozmawiasz z bezlitosnym zabójcą.
Jeguniu, zrobiłem ci nowy naszyjniczek. Ciągle je gubi. <laughs>
W wybranych kinach także w wersji trzy D.